Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj w odcinku mamy aerograf dwufunkcyjny firmy Fine-Art. Numer jego to jest F A sto osiemdziesiąt sześć X K. Rozszyfruję teraz tutaj te oznaczenia. F A to pewnie będzie oznaczało Fine-Art. sto osiemdziesiąt sześć to jest numer tego aerografu. X oznacza pływającą dyszę, tak jak tutaj macie pokazaną, a K oznacza komplet. Mam nadzieję, że to dobrze rozszyfrowa-, rozszyfrowałem. E, takim dość, e, dość dużym pudełku kartonowym znajduje się ten oto piękny zestaw. E, mamy wężyk, on ma około metra siedemdziesiąt, metr osiemdziesiąt długości. E, co ciekawe, mamy też tu od razu przejściówkę, więc to jest taki faktycznie komplet, gdzie naprawdę jeśli mamy już kompresor, to możemy sobie tylko to podłączyć i możemy działać w temacie. Dobra, po kolei. Wąż, tak, mamy przejściówkę. To jest przejściówka tutaj z jednej czwartej bodajże to będzie. jednej czwartej na wężyk. To jest taka pierwsza rzecz. Sobie odłożymy. Powinny być w zestawie jeszcze dwie igły. Tak, bo tutaj mamy tak zero dwa, zero trzy i zero pięć. Więc mamy igły. One są oznaczone zero pięć i tutaj mamy zero dwa, czyli zgadując w środku będziemy mieli w aerografie będzie to dysza zero dwa, tak, zero trzy mamy, nie, przepraszam, zero trzy będzie w środku, zero pięć, zero dwa mamy osobno. Mamy tutaj filtr odwadniacz. Gdyby, gdyby coś, też możemy go tutaj e, zainstalować sobie. Tutaj taki zaworek, zaworek jak, e, jak e, przy, tak, no po prostu wentyl, można powiedzieć, tak? Także tak to wygląda. Dobra. Jedziemy dalej. Pipeta. Tadam. E, szybko złączka. Słuchajcie, no serio. E, naprawdę wypasiony zestaw z tego względu, że praktycznie większość z tych rzeczy, które tutaj wyciągam, e, trzeba kupować osobno. Tutaj mamy szybko złączkę, która umożliwia nam, e, jeżeli mamy więcej niż jeden aerograf, wtedy możemy sobie tutaj szybko to e, przełączać. To możemy zamontować, tutaj widzę, że jest uszczelka, to możemy sobie zainstalować na przykład na wężyku i podpiąć pod ten, pod aerograf, tak, w ten sposób. I mamy taki, taki szybki, szybki zestaw, chociaż powiem Wam, że tutaj może to być troszeczkę mało wygodne, nie? Równie dobrze możemy go na końcu tutaj za, zainstalować. Wtedy, wtedy, wtedy jeżeli mamy drugi aerograf, to musimy się tylko po prostu wężami, do, że tak powiem, razem z wężem. Mam, ja mam chyba tak właśnie zrobione, że mam po prostu nie tutaj, bo tutaj by mi przeszkadzało to troszeczkę, tylko mam tutaj na, na tej dolnej powierzchni, czyli mam aerograf z wężem i sobie po prostu przełączam razem, razem z wężykiem. Dobra, i tutaj będą, też są fajnie oznaczone. <laughs> O, cyk. Mamy, mamy dyszę i słuchajcie, mamy tak, mamy, nie dość, że mamy dyszę, to jeszcze mamy tą końcówkę, nie? Końcówkę dyszy. Także tak to wygląda. O, dobra, nie, nie trafiłem. Musiałbym mieć, musiałbym mieć, albo nie, nie, musiałbym mieć szczypce, żeby to tutaj zrobić. Dobra. To jest zero przecinek pięć, żeby nie pomylić, bo to jest istotne, bo nie będzie pasować, nie będzie działać. I tutaj mamy zero przecinek dwa, czyli taka dosyć, dosyć mała. O, ja może zwiększę tutaj. OK. Czyli mamy, mamy dyszę i mamy tutaj tą końcówkę. Dobrze, ok. Wkładam to z powrotem do pojemniczka i mamy zbiorniki. Od najmniejszego zaczynając. Tak wygląda najmniejszy zbiornik, który jest montowany. Tutaj widzę, że jest taka uszczelka. Mleczny, e, mleczny kolor tworzywa wskazuje na to, że to jest P T F E, czyli teflon, tarflen. Pozdrowienia dla wszystkich z Tarnowa. <laughs> O, tak to wygląda, jeśli to zamocujemy tutaj na korpusie aerografu. Całkiem fajnie, powiem Wam, że ten zbiorniczek mi odpowiada. Trosze wię-, troszeczkę większy. Troszeczkę większy dla, dla większych prac. Mamy coś takiego. Ładnie wykonany.
Do, widzę, że tutaj jest dość dobra jakość. Zresztą sami widzicie, bo to jest wszystko w cztery K. W cztery K to się raczej nic nie ukryje, nie? Do samego aerografu jeszcze dojdziemy na samym końcu. Tutaj mamy taki dość już duży, pojemny zbiornik umożliwiający, znaczy dobra, w naszych pracach modelarskich to tak, nie wiem, jeden do szesnastu jakbyśmy robili, nie? Jeżeli robimy jeden do szesnastu, to możemy sobie tutaj e, użyć tego. Dobra. Więc e, teraz przejdźmy do e, creme de la creme, czyli tego, co tutaj, e, co e, jest gwoździem programu, czyli sam sto osiemdziesiąt sześć X. Prezentuje się w ten sposób. Sami możecie stwierdzić, czy, czy jest dobrze wykonane, czy to już tutaj już od moich paluchów jest, widać, że widać, że pobrudzony, ale, ale tak to wygląda. Postaram się go troszeczkę rozpierwiastkować. No tutaj widać, że w miarę to wszystko dobrze, fajnie, fajnie jest obrobione. Czyli tutaj mamy sekcję, która odpowiada nam za zatrzymywanie igły, więc o, tak to wygląda. Więc tutaj możemy sobie wielkość plamki ustawiać. Tak to wygląda. Jedziemy dalej. Mamy taką osłonę, o, widzicie? Z guma albo coś podobnego. To dam. Tak to wygląda. Dosyć ładnie. Tylko trzeba uważać, żeby sobie tego nie rozwalić, nie, nie zgiąć igły. Eee, ok, odkręcamy teraz. Tak wygląda dysza. W obudowie igła. Tu widzę teflon. Także całkiem spoko. Teraz spróbuję wyciągnąć igłę. To da masakryczne zbliżenie osiem. A tutaj widać, że troszeczkę jest przybrudzone, ale, ale podejrzewam, że to jest chyba smar, tak mi się wydaje. O, już tego nie ma praktycznie. No warto sobie przed, przed pierwszym użyciem, warto sobie to przemyć, przemyć rozcieńczalnikiem albo coś, także, także tak to wygląda. Jakie masakryczne ujęcia tutaj. To tam, dobra, mamy igłę.
Dyszy było widać. Spróbujemy dalej. Spróbujemy dalej jeszcze tutaj go porozbierać troszeczkę. Czy tutaj damy radę zawór ściągnąć? Tak. Damy radę. Więc tutaj, tutaj mamy zawór. Dość lekko chodzi. Tutaj mamy, mamy spust. Spust wygląda w ten sposób. To jakiś lekki luzik jest, ale tutaj nie, nie, nie wyczuwałem jakiegoś większego luzu. Dobra, ok. Teraz cały tutaj zespół, który odpowiada nam właśnie za ruch igły. O, zobaczcie. Tak to wygląda. Tutaj mamy... Tak, to, tak wygląda w środku. Czyli całkiem spoko. W miarę dobrze to jest wszystko wykonane. Także chyba jeden z lepiej wykonanych tutaj aerografów, które Fine-Artu miałem w ręku. Powiem Wam, że serio, jestem, jestem dość pozytywnie zaskoczony. Nie, nie widzę żadnych opiłków, nic. Tutaj trochę może w środku coś widzę, jakiś ten, ale to chyba nie, to wrażenie takie mam. Zresztą wy sami też widzicie, no macie to w cztery K. Także całkiem ładnie. Na pierwszy rzut oka. Zobaczymy, jak będzie <laughs> malował, bo to, to, że ładnie wygląda, to nie znaczy, że będzie, będzie ładnie malował. I odwrotnie, może być brzydko, brzydko zrobiony, ale może ładnie malować. Okej, dobra. Macie wszystko, o tutaj też dosyć ładnie całość obrobiona. Tutaj mamy uszczeleczkę. Wygląda mi to na, na teflon, tak jak powiedziałem. No, całkiem, całkiem, dobra. Rozbieramy teraz tutaj ten element.
Sprężynka. Sprężynka jest takiej gdzieś, gdzieś długości. Czemu to pokazuję? Bo czasami sprężyna potrafi... O, ona ma dwa centymetry. Czasami sprężyna potrafi popsuć całą robotę. Jeśli, jeśli ktoś ma, malował starą ultrą, to wie, o czym mówię. Znaczy dobra, wie, to jeszcze musi mieć porównanie, bo, bo to też jest takie. A no sto osiemdziesiąt sześć to jest starszy brat, można powiedzieć, sto osiemdziesiąt X. sto osiemdziesiąt X przypadł mi bardzo do gustu. Jest to, jest to aerograf, który polecam każdemu początkującemu. Jeśli ma ograniczony budżet, to jak najbardziej polecam. No i tutaj mamy, tego nie będę raczej rozkręcać, bo nie mam klucza przy sobie. Tutaj coś tam przeskakuje. Tutaj tak możemy na maksa zamknąć przepływ. A tak na maksa możemy otworzyć. Czyli podejrzewam, że to jest zawór, który tutaj mamy wycięte. Tutaj, tu mamy farbę, tędy wchodzi farba, tak? Tutaj farba trafia tutaj. Tu jest igła i ona jest rozpylana przy pomocy tutaj. Tutaj jest gaz, czyli powietrze, tutaj ten gaz pędny. Nam to ten, możemy, możemy to przydławić tutaj właśnie e, tym zaworkiem. Jestem ciekaw, jak to też będzie wszystko tutaj funkcjonować. Znaczy dla tych, którzy mogą sobie na manometrze, że tak powiem, mają regulację na, na kompresorze, to tam praktycznie nic nie, nie zmienia, ale dla tych, którzy nie mają, to ciekawy feature. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Teraz tylko będę musiał to wszystko ładnie poskładać. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję. Jeśli film Ci się podobał, dowiedziałeś się czegoś więcej, dowiedziałeś się, co jest, co jest w środku i oceniasz go pozytywnie, to poprosiłbym o łapkę w górę. Jeśli stwierdzasz, że film Ci się nie podobał, to poproszę łapkę w dół. I co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj jest zero dwa. zero dwa jeszcze na sam koniec, jeszcze taki sobie zobaczymy, jak wygląda. A ta igła wygląda ładnie. Okej. Tak wygląda igła zero dwa. A to są moje linie papilarne. Dobra, nie wiem, czy dalej, nie, bo już nie łapię ostrości. Przesuwam to. Dobra, słuchajcie, e, tak to wygląda. E, Planuję jeszcze zrobić porównanie ze sto osiemdziesiąt X. Zobaczyć, co tutaj jest, że tak powiem, zaczerpnięte z, z tego poprzedniego, co, co, co nie jest zaczerpnięte. No i planuję też jakieś, jakieś drobne malowanie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Weekend jest długi, także, także myślę, że coś się tutaj jeszcze uda zrobić. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.